Witam, dzień dobry. Dzisiaj, robiąc porządki, znalazłem coś takiego. Wiecie Państwo, co to za tak zwany pampers? To jest pamiątka z czasów, gdy na ulicach szalał Dawid XIX i jego pomagiery psy, które karały ludzi za brak szmaty na ryju. I firma, w której pracowałem, wymyśliła coś takiego, taką maseczkę z wizeliny. Tutaj mi żona tam podpowiedziała chyba, jeśli dobrze zrozumiałem. Tak, jest to maseczka dwuczęściowa, ma wkład i tak zwaną obudowę. Pamiętam jak dziś, kiedyś chyba w sobotę, załapałem się na 4 nadgodziny. To moja szaleńcza produkcja to była <laughs> 8 na godzinę podobno. A byli asiory, które robiły takie maseczki nawet i 20 i więcej. No, oczywiście okazało się, że to jest gówno warte. I całą produkcję, czyli proszę Państwa milion sztuk tego wynalazku plandemicznego wysłano do Meksyku i tam zutylizowano <laughs> albo rozdano ludziom. To tyle. Takie śmieszne trochę wspomnienia z okresu, gdy szalał Dawid XIX. Cześć!